Cześć! Przed Tobą CrossFit. Intensywny trening, który będzie składał się z trzech serii po osiem ćwiczeń. Nie ma przerw po seriach, nie ma przerw po ćwiczeniach. Odpoczywasz wtedy, kiedy czujesz potrzebę. Oczywiście pamiętaj o tym, żeby pić wodę i miłego treningu. Zaczynamy. Bieg w miejscu nisko na nogach, stopy szeroko, podskok. Bieg, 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 podskok. Brzuch napięty, nisko, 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 podskok. Nisko na nogach, biegnij, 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 hop, góra. Nisko, brzuch napięty, plecy wyprostowane. Bardzo ważne, zejdź nisko, kolana są zgięte. Hop, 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 góra. Hop, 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 podskok. Biegniesz, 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 podskok. Jeszcze cały czas to samo. Pięć kroków w miejscu, hop, hop, hop i wyskok do góry. Jeszcze hop, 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 wyskok. Cały czas wysokie tempo, oddychaj. Do następnego ćwiczenia będziesz musiał ułożyć się w pozycji wysoki plank. Póki co jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana. Dostawiamy stopę do dłoni. Przechodzimy do podporu tyłem, biodra do góry. Plank, stopa, stopa. Przechodzimy do tyłu, kolano nad kostką, biodra do góry. Dobrze. Tył, nogi wyskakują do tyłu, dostawiasz stopę. Pamiętaj, masz położyć stopę w jednej linii z dłonią. Nie w połowie ciała, tylko daleko, daleko ta noga ma dojść. Wtedy bardzo mocno popracują mięśnie brzucha. Oczywiście przy planku płasko kręgosłup, pośladki są schowane, zawinięta miednica. Bardzo, bardzo ważne, aby nie przeciążyć kręgosłupa. Zostało Ci już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana. Podpór tyłem, kolano nad kostką. Podnosimy do góry się na jednej ręce i naprzemiennie dociągamy kolana. Podnoś, zmiana, podnoś wysoko biodra i dociągnij. Hop, hop, noga, noga. Jeszcze raz wysoko biodra do góry. Bardzo ważne, odepchnij też cały tułów od ręki. Podnosząc nogi, dociągając je do brzucha, walcz, żeby udo prawie położyć na brzuchu. Wysoko biodra, napnij pośladki w momencie, kiedy się podnosisz. Hop, dociągnij nogi. Jeszcze góra, zmiana, góra, mocno pracuje ręka, pracują pośladki, pracuje całe ciało. Nie wyginaj kręgosłupa, trzymaj napięte mięśnie brzucha jak przy pozycji plank.
Zostało tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana. Schodzimy do przysiadu, później schodzimy nisko, wypad do przodu, przysiad i przód, lekka pompka. Bardzo ważne, stopy w trakcie przysiadu i w trakcie całego ćwiczenia równolegle względem siebie. Schodzisz nisko z pośladkami. Mają być w jednej linii ze stawami kolanowymi, czyli nisko, nisko do dziewięćdziesięciu stopni. Przy przysiadach wypięte pośladki do tyłu, wygięty kręgosłup, brzuch napięty. Wypadnij daleko do przodu. Wracaj jednym odbiciem, nie dostawiaj ręki jednej do drugiej. Wypadasz do przodu i odbijasz się i wracasz. Jedno odbicie, pamiętaj, wypadnij daleko do przodu. Mają mocno popracować mięśnie brzucha. Bardzo duża praca mięśni brzucha w trakcie, kiedy wychodzimy do przodu i próbujemy wrócić. Nisko, jak najniższa pozycja, ostatnie sekundy. Zmiana. Wysoki plank odstawiamy, ręce do boku i nogi do boku, naprzemiennie. Pozycja płasko kręgosłup, ręka, ręka, noga, noga. Schowaj pośladki pod siebie, bardzo ważne, kręgosłup płasko, bark znajduje się bezpośrednio nad dłonią. Jeśli twoja głowa znajduje się nad dłońmi, to bardzo ograniczyłeś pracę mięśni brzucha. Przenieś ciężar na ręce, pochyl się na ręce, bardzo ważne, wtedy super popracują mięśnie brzucha. Ręka, ręka, noga, noga, kręgosłup płasko, trzymaj pozycję. Odstawiamy rękę do boku, nogę do boku, super. Hop, ręka, ręka, noga, noga, popraw pozycję, trzymaj kręgosłup, schowaj pośladki pod siebie, pępek przyklejony do kręgosłupa. Pamiętaj, pozycja jest bardzo, bardzo ważna. Ostatnie trzy, dwa, jeden, zmiana. Ręka do góry, do dołu pochylamy się i wychodzimy. Naprzemiennie pracuje raz prawa strona, raz lewa. Tak samo pamiętaj, naprzemiennie pracują nogi. Bardzo ważne, zaczyna ruch noga po stronie ręki, która jest na ziemi. I później powrót jest tą samą nogą, czyli w momencie, kiedy prawa ręka idzie do góry, prawa ręka idzie na ziemię, czyli prawa noga zaczyna, prawa noga wraca. Bardzo ważne, pilnuj tego i naprzemiennie. Raz jedna strona, raz druga. Wychodząc do planku oczywiście wychodzimy daleko. Płasko kręgosłup, bark znajduje się nad dłonią. Bardzo intensywnie pracuje ręka, aby utrzymać całe ciało. Łopatki ściągnięte, wychodzisz daleko. Nie wychodzimy do pozycji piramidy. Masz wyjść daleko, daleko do planku. Płasko kręgosłup, staraj się nie iść do side planku. Ostatnie sekundy. Trzy, dwa, jeden. Zmiana. Wysoki plank. Osiem razy dociągamy kolana naprzemiennie do linii rąk. Później w side planku osiem razy noga przód, tył, licząc przód jeden, tył jako dwa. Zmieniamy stronę, side plank. Bark znajduje się bezpośrednio nad ręką. Osiem razy przód, tył i wracamy. Kolano. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idziemy do side i noga przód, tył, przód, tył, przód, tył, ostatni, przód, tył. I druga strona to samo. Bark znajduje się nad dłonią, do przodu, do tyłu. Całe ciało jest w jednej linii, nie pochylaj głowy do przodu. Side plank i dociągamy kolana do łokci. Nogi mają dojść do jednej linii razem z rękoma. To jest bardzo, bardzo ważne. Super popracuje brzuch. Trzy, dwa, jeden. Zmiana. Wypady. Przód, przód, do tyłu, do tyłu, cross, zmiana, cross, zmiana i jeszcze raz przód, naprzemiennie. Pamiętaj, w trakcie wypadu kolano jest nad kostką, kolana zgięte dziewięćdziesiąt stopni. Bardzo ważne, jeśli robisz wypad, postaw nogę do przodu i pracuje już tylko noga z tyłu, to ją masz zginać. Naprzemiennie wyprostowane plecy. O tym pamiętaj, łopatki są ściągnięte, brzuch jest napięty. Nigdy nie garb się w trakcie przysiadów, w trakcie wypadów. Będziesz bardzo przeciążał wtedy kręgosłup. Porządnie przód i teraz do tyłu, hop, nisko. Kolano prawie dochodzi do ziemi, ale nie dotykaj. I daleko noga. Już tylko trzy, dwa, jeden. Zmiana. Zaczynamy drugą serię, czyli bieg w miejscu nisko, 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 ręce pracują i podskok. Biegniesz, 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 podskok. Biegniesz, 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 podskok. Wyprostuj plecy, hop, góra. Napnij mięśnie brzucha, góra. Szybko pracuj nogami, szybko, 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 góra, jeszcze szybko, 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 szybko. Góra, niżej nogi, niżej, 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 góra. Cały czas nisko na nogach, zegnij kolana, góra. Cały czas biegniesz, biegniesz, ręce pracują, hop. Biegniesz, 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 góra. Nisko, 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 góra. Dobrze, oddychaj. I hop, góra. Jeszcze chwilę, jeszcze biegniemy, cały czas plecy napięte. Wyprostowane łopatki są ściągnięte. To samo ćwiczenie, biegnij, brzuch napnij, przyklej pępek do kręgosłupa. Obniż pozycję, nie biegamy na prostych kolanach, nogi zgięte, zmiana. Hop, wysoki plank, dostawiamy stopę do jednej i do drugiej ręki. Przechodzimy do tyłu, biodra wysoko do góry.
Pamiętaj, w planku trzymaj pozycję. Płasko kręgosłup, pośladki są schowane pod siebie, mięśnie brzucha są napięte. O, idąc do tyłu, do podporu tyłem, kolano ma znajdować się nad kostką. Wyjdź do góry z biodrami. Te biodra mają wyjść wysoko, wysoko. Napnij pośladki. Skup się nad tym, jak mocno pracuje całe ciało i szybko zmiana do przodu, hop, nogi do tyłu i dostawiamy stopa do dłoni, tył i pamiętaj, wysoko, wysoko biodra, napnij pośladki, zaakcentuj ten ruch. I jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana. Jesteśmy w podporze tyłem, dociągamy naprzemiennie kolana do brzucha i podnosimy się naprzemiennie. Raz jedna ręka, raz druga. Biodra wysoko do góry, kolano nad kostką. Teraz już trochę łatwiej się ćwiczy, już wiesz, jak wyglądają ćwiczenia, wiesz, co cię czeka, więc teraz możemy skupić się bardziej na technice i na dokładności ruchów. Pamiętaj, w trakcie treningu nie chodzi o to, żeby szybko wykonać w moim tempie, masz wykonywać w swoim tempie, akcentując każdą końcówkę ruchu, napinając każdy mięsień, myśląc o tym, co pracuje. Tutaj mocno pracują ręce, pracują mięśnie grzbietu, brzuch, pośladki. Wychodzimy do góry, pracuje tył uda. Super ćwiczenie na całe ciało. Pamiętaj, odepchnij całą klatkę piersiową i tułów od ręki. Nie wiś na ręce. Dociągając uda do siebie, staraj się położyć udo na brzuchu. Bardzo intensywny ruch. Ostatnie trzy, dwa, jeden. Zmiana. Przysiad, góra i wypad do przodu, pompka. Bardzo ważne, w momencie, kiedy wypadamy do przodu, staraj się trzymać zgięte stawy kolanowe, kąt dziewięćdziesiąt stopni. Daleko wypadaj do przodu, po to robisz pompkę, żeby się odbić i móc wrócić. Wracaj odbiciem, a nie dostawiając jedną rękę do drugiej, bo wtedy w ogóle nie będą pracowały mięśnie brzucha. Odepchnij się, zejdź nisko. Pamiętaj, stopy równolegle względem siebie, nie odstawiaj palcy na zewnątrz. Masz schodzić nisko, pośladki mają znaleźć się w jednej linii z kolanami. Oczywiście kolano jest nad kostką, pośladki daleko, daleko, daleko do tyłu. Dobrze. Cały czas to samo ćwiczenie. Ręce już są zmęczone, czujesz mocno nogi. Pamiętaj, brzuch jest napięty, zejście, wypad do przodu, ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana. Wysoki plank odstawiamy naprzemiennie. Ręka, ręka, noga, noga. Dobrze. Pamiętaj, płasko kręgosłup, pępek przyklejony do kręgosłupa, schowaj miednicę pod siebie, schowaj pośladki pod siebie, bark bezpośrednio nad dłonią. Masz czuć, że trzymasz ciężar swojego ciała na rękach. W momencie, kiedy pracuje ręka lub pracują nogi, staraj się nadal trzymać miednicę równolegle do podłogi. Nie przechodź do side planku. Jak najmniejsza rotacja tułowia. Odstawiamy ręce, odstawiamy nogi, oddychaj oczywiście, wdech nosem, wydech ustami i pilnuj poprawnej pozycji. Ostatnie dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana. Prawa ręka do góry na ziemię, odstawiasz prawą nogę, dostawiasz prawą nogę i to samo lewa strona. Pamiętaj, ręka prawa to zaczyna ruch noga prawa i wraca również noga prawa. Jeżeli pracuje lewa strona, to zaczyna i kończy ruch lewa strona. Wychodź daleko, daleko. Nie jest to wyjście do piramidy, jest to wyjście do planku na jednej ręce, czyli nisko, pośladki są nisko do ziemi, tułów jest równolegle do podłogi. Oczywiście przypomnę o pozycji, czyli płasko kręgosłup, pośladki ściągnięte. Jeśli czujesz przeciążenie w dolnym odcinku kręgosłupa, to znaczy, że pozycja, w której ćwiczysz, jest niepoprawna. Bark oczywiście znajduje się bezpośrednio nad dłonią. Bardzo mocno pracuje cała ręka. Wdech nosem i z wydechem wychodzisz. Pamiętaj w trakcie ćwiczeń o oddychaniu. Jeśli w trakcie ćwiczeń ziewasz, oznacza to, że źle oddychasz. Pamiętaj o tym. Zmiana. Wysoki plank. Dociągamy kolana osiem razy do rąk. Później osiem razy noga do boku. Pamiętaj, w trakcie side planku bark ma znajdować się nad dłonią, biodra są wysoko, wysoko w górze. W momencie, kiedy jesteśmy w planku, dociągnij kolana tak, aby znalazły się w jednej linii z rękoma. Będzie to wtedy bardzo fajna, bardzo intensywna praca mięśni brzucha. Zejdź trochę niżej, nie wypinaj pośladków, to jest pozycja plank. Oczywiście kręgosłup jest płasko. Masz czuć, że trzymasz ciężar ciała na rękach. Kontroluj, czy bark znajduje się bezpośrednio nad dłonią. Przed tobą już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idziemy do góry i będziemy robić wypady. Do przodu jedna noga, druga, do tyłu Zmiana i skos. Dobrze. Jak najdalej noga po skosie do boku. Pamiętaj to, co mówiłam w trakcie wypadu. Kolano znajduje się bezpośrednio nad kostką. Jeśli patrzysz do dołu i widzisz kolano, a nie stopę, to znaczy, że wykonujesz wypady w złej pozycji. Noga do przodu, kolano bezpośrednio nad kostką, schodzisz tylną nogą. To samo do tyłu. Oczywiście plecy wyprostowane, nie garbisz się, nie pochylasz. Łopatki ściągnięte, mięśnie brzucha są napięte, pośladki wypięte. To jest bardzo, bardzo ważne. Przysiady akurat są odwrotnością pozycji, jaką musimy trzymać w planku. Czyli tu pamiętaj, pośladki wypięte, inaczej będziemy niszczyć kręgosłup. Zmiana. Ostatni obwód. Ostatnie osiem ćwiczeń tego programu. Bieg w miejscu, podskok. Bieg, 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 podskok. Pamiętaj, nisko, nisko na nogach, niżej, jeszcze niżej. Biegniesz, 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 góra, wyskocz, jeszcze biegnij, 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 góra. Szybkie tempo, hop, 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 hop. Góra, szybciej, biegnij, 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 do góry, dobrze. Biegniesz, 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 hop, góra. Trzymaj pozycję, brzuch napięty, plecy wyprostowane, hop. Biegnij, góra, biegnij, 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 góra, wyskok, jeszcze, szybkie tempo, szybciej, góra, szybko, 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 szybko nogi przebierają, góra, jeszcze, biegnij, hop, biegnij, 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 góra, napnij mięśnie brzucha, góra, ściągnij łopatki prosto plecy, hop, góra, biegnij, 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 góra, ostatni raz, bieg, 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 zmiana, idziemy do plank, dostawiamy stopę, hop, biodra wysoko do góry. Jesteś już zmęczony? Pilnuj teraz pozycji. W tym momencie skup się na technice, na jakości ruchów. Nie idziemy tutaj na ilość, nie robisz w moim tempie, robisz w swoim tempie. Nawet jeśli w trakcie tej minuty uda Ci się zrobić trzy powtórzenia, dla mnie najważniejsze jest to, żeby te powtórzenia były dobrze technicznie wykonane. Jeśli zrobisz po prostu szybko pomachasz, nie skupisz się na pracy mięśni, nie będziesz miał dobrego efektu z tego treningu. Pamiętaj, wolno, technika. Wyciągnij maksimum ze swoich mięśni. Trzymaj pozycję, bark nad dłonią, masz czuć, że całe ciało pracuje, masz czuć, że pracuje brzuch, pośladki. Wychodzimy na maksymalne możliwości do góry. Biodra wysoko, napnij pośladki. trzy, dwa, jeden, zmiana.
Biodra wysoko, dociągamy nogi. Pamiętaj, teraz liczy się to, żeby robić wolno i dokładnie. Dociągnij. Staraj się położyć udo na brzuchu. Jedna, druga strona i wychodzimy. Góra. I zmiana strony, ręka do góry. Jak najwyżej. Pamiętaj, kolano nad kostką, odpychaj również klatkę piersiową od barku. Technika teraz jest bardzo, bardzo ważna. Góra, hop, dociągamy i zmiana. Wysoko biodra, wysoko biodra, wygnij się i trzymaj napięte mięśnie brzucha. Super. Ostatnie sekundy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idziemy do góry, przysiad i hop. Wypadamy do przodu, zginamy łokcie, powrót, przysiad i do przodu. Zegnij lekko łokieć, po to, żeby móc później się odbić. Pamiętaj, wypadaj daleko do przodu. Jeśli postawisz dłonie blisko do stopy, to bardzo mało popracują mięśnie brzucha. Jeśli wypadniesz daleko, poczujesz, jak mocno pracuje brzuch. Zejście nisko, pamiętaj, stopy równolegle względem siebie, pośladki schodzą nisko do jednej linii z kolanami. Trzymaj wyprostowane plecy, łopatki ściągnięte. Intensywna praca całego ciała. Dobrze, super. Przed Tobą już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przechodzimy do plank i odstawiamy ręce i nogi do boku. Oczywiście w trakcie trzymaj płasko kręgosłup. Teraz Twoje mięśnie są już zmęczone. Jeśli czujesz, że nie trzymasz pozycji, odpocznij, zrelaksuj mięśnie i wróć. Najważniejsza to technika. Nie chodzi o to, żebyś zrobił to ćwiczenie, chodzi o to, żebyś zrobił to ćwiczenie dobrze. Pamiętaj, bark znajduje się bezpośrednio nad dłonią. Masz czuć, że trzymasz ciężar ciała na rękach. Odstawiając nogę lub odstawiając ręce, staraj się jak najmniej ruszać miednicą. Jak najbardziej ustabilizuj cały tułów. Odstawiamy, dostawiamy. Super, bardzo dobrze Ci idzie.
Ostatnie dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ręka do góry, stawiamy na ziemi, odstawiamy, dostawiamy naprzemiennie. Super. Oczywiście wychodzimy daleko do pozycji plank, bark znajduje się bezpośrednio nad dłonią. Wolno, spokojnie i technicznie. Popraw pozycję w trakcie wychodzenia. Nie wiś na kręgosłupie, nie wypinaj pośladków. Kręgosłup jest płasko. Zejdź jeszcze niżej, nie rób z tego piramidy. Tułów ma być nisko, nisko nad ziemią. Pamiętaj, że to jednak jest plank. Na jednej ręce, ale nadal plank. Już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Plank. Dociągamy kolana, przechodzimy do side planku. Pracuje noga. osiem powtórzeń w planku, osiem powtórzeń w side planku i zmieniamy stronę, kolejne osiem powtórzeń. Oczywiście w side planku pamiętaj, wychodź wysoko do góry, masz czuć, jak bardzo mocno pracują całe boki. Nie pochylaj się też do przodu, całe ciało jest w jednej linii. W trakcie dociągania kolan staraj się, aby znalazły się w jednej linii z rękoma. Mocno, mocno dociągaj, tak jakbyś chciał położyć całe udo na brzuchu. Zobaczysz, jak intensywnie pracują wtedy mięśnie brzucha. Pamiętaj, ciężar ciała jest na rękach. Pamiętaj, że to już jest przedostatnie ćwiczenie i tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idziemy do góry i wypady. Przód, zmiana, przód i do tyłu. Ostatnie, ostatnie ćwiczenie w tym programie. Skos i skos. Teraz wszystkie mięśnie pracują. Trzymasz idealnie pozycję. Skupiasz się na ostatnie sześćdziesiąt sekund tego treningu. I idziemy do przodu, hop. dziewięćdziesiąt stopni zgięte kolana, zmiana strony, hop, druga, teraz do tyłu, noga daleko, daleko, druga strona. Wyprostuj plecy, napnij mięśnie brzucha. Trzymaj pozycję, pamiętaj o ułożeniu kolan. Już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo, jesteś po bardzo trudnym treningu.